Sprawy są realizowane zgodnie z planem naszym budżetowym. Mieliśmy zaplanowaną modernizację i wybudowanie, odnowienie ulicy Turystycznej, co stało się już faktem. Mieszkańcy mogą korzystać z tej drogi wjazdowej i wyjazdowej na to osiedle i teraz aktualnie, aktualnie trwają prace związane z budową ulicy Zakątek na Skarpie i łączników między ulicą Zieloną i Polną. To są też zaszłości jeszcze z poprzednich lat, kiedy budowaliśmy te wszystkie drogi na osiedlu. Mieszkańcy też prosili, żeby utwardzenia tych końcowych odcinków i łączników były dokonane. Dzisiaj firma wykonała już uzbrojenie podziemne, czyli kanalizację deszczową z ogródków działkowych tutaj w kierunku ulicy Turystycznej i za chwilę pojawi się budowa właśnie nawierzchni na ulicy Zakątek, na Skarpie i na tych łącznikach.
Panie burmistrzu, wróćmy jeszcze na chwilę do Turystycznej, bo ona, no jakby to powiedzieć, została wydłużona. Tam ten fragment do lasu, który był gruntowy, też doczekał się nowej nawierzchni. No już nie mówiąc o tym, że nowa nawierzchnia asfaltowa na pozostałym odcinku drogi się pojawiła.
Dokładnie tak, tak przewidywał to projekt. Ulica Turystyczna nie była do końca wybudowana we wcześniejszych latach. Tam powstały też i nowe budynki, w związku z tym została przedłużona, a całość właśnie odnowiona, ponieważ była dosyć mocno już zniszczona poprzez lata użytkowania. Dzisiaj mamy tam piękny, ładny asfalt, a na końcówce kostkę podbrukową.
I czy te pozostałe fragmenciki, o których pan wcześniej wspominał, te łączniki i tak dalej, czy to też będzie w tym roku już totalnie zakończone, czy...
To w tym roku będzie zakończone, z tym, że nawierzchnie będą tam już z kostki podbrukowej. To są już takie łączniki, końcówki, które właśnie tego typu nawierzchnie mogą otrzymać.